Choć jeszcze nie znamy historii Yunary, tak znamy już jej interakcje, które muszę przyznać są bardzo ciekawe. Może na ten moment jeszcze nie zapowiadają takiego wejścia Yunary, jak to zrobił Sylas w Demacji, ale powiem tak. Yunara ma najciekawsze interakcje w grze ze wszystkich postaci w LoLu na przestrzeni ostatnich 2 lat. Dlatego dzisiaj standardowo przejdziemy przez te najciekawsze interakcje nadchodzącej bohaterki oraz wytłumaczę ich znaczenie. Nie zapomnijcie proszę o subskrypcji kanału, aby kolejnych lorowych materiałów nie przegapić, a ja lecę z materiałem. Zapraszam. Na wstępie, kochani, krótki komunikat, a w sumie to bardziej chyba ogłoszenie. Od praktycznie zawsze streamowałem na YouTubie i nie zamierzam tego zmieniać. Natomiast na przestrzeni tych lat słyszałem, że część osób nie zagląda na streamki, bo na przykład część z was woli streamy na Twitchu. Dlatego, skoro można to robić, to streamuję jednocześnie w 3 miejscach. Oczywiście jak od wielu lat YouTube, do tego dochodzi Twitch, a już dla tych totalnych hardkorów Kick. Chociaż tutaj nie przewiduję kariery, bo przez 4 streamy pojawił mi się jeden obserwujący. W każdym razie, jeżeli ktoś z was na streamki nie wpadał, bo wolał je na innej platformie, no to już teraz nie ma tego ograniczenia. Linki do mojego profilu na Twitchu czy na Kicku znajdziecie w opisie bądź przypiętym komentarzu. Dzięki za uwagę i przechodzimy do interakcji.
Mistrzu Kennenie? Z pewnością nie w ten sposób powitasz dawną towarzyszkę.
Master Kennen, surely this isn't how you intend to greet an old friend.
Tekst, gdy Yunara pierwszy raz spotka Kennena. Nie jest to jedyna interakcja na to wskazująca, ale Kennen ewidentnie znał Yunarę w przeszłości.
Co stało się z zakonem Kinkou? Dlaczego serce nawałnicy zamilkło?
What has become of the Kinkou? Why does the heart of the Tempest now stand still?
I to jest pierwszy cytat pokazujący tą sylasowość Yunary. Serce nawałnicy to oczywiście Kennen. Yunara odnosi się do tego, że najprawdopodobniej w przeszłości zakon działał inaczej. Nie był taki pasywny jak dzisiaj za przewodnictwem Shena i Kennena, a sam Yordle przestał tak angażować się w sprawy Ionii. Będzie to jeszcze dzisiaj rozszerzone.
Rozlanie twej odrażającej posoki nakarmi morze mojego odkupienia, upadła istoto. Zapieczętuję cię raz jeszcze!
Spilling your repugnant blood feeds my sea of retribution, fallen one! I will seal you away once more!
Tutaj zaczyna się robić ciekawie. To interakcja, gdy postać spotka Darkina w grze. Przy komiksie mającym premierę 2 tygodnie temu zastanawiałem się, czy Yunara walcząc z Darkinami rzeczywiście brała udział w zamykaniu ich we własnych broniach. Przypomnę tylko, że Yunara żyła za czasów Wielkiej Wojny Darkinów i razem z duchem, z którym współpracowała, który później okazał się być Darkinem, udała się do świata duchowego. Natomiast wracając, choć fraza zamknę cię ponownie Może też odnosić się do ukrywania tych broni, a nie samego zamykania dusz Darkinów, tak myślę, że jest na to spora szansa, że bohaterka rzeczywiście uczestniczyła w procesie zamykania upadłych w ich własnych broniach. Swoją drogą może w polskiej wersji tak tego nie słychać, ale w angielskiej Yunara niezwykle emocjonalnie reaguje na Darkinów, co świetnie do niej pasuje. Ogólnie rzecz biorąc, nie umniejszam polskiemu dubbingowi, ale w tym angielskim mam wrażenie jest dużo więcej emocji.
Karmo, znałam cię w poprzednim życiu. Miałam nadzieję, że w tym odnajdziemy nić porozumienia.
Karma, I knew you in a past life. I had hoped we could see eye to eye in this one.
Skoro Yunara ma ponad 1000 lat na karku, mogła Karmę znać. Wszak sama Karma to tytuł nieśmiertelnej ajoniańskiej duszy, objawiającej się w kolejnych pokoleniach ludzi z Ionii. Natomiast śmiertelniczka, która jest kolejnym wcieleniem Karmy, czyli ta aktualna, nazywa się Darha. Jak wiemy, aktualna inkarnacja była pierwszą, która włączyła się do jakiegokolwiek konfliktu. W tej sytuacji walki z Noxusem podczas najazdu. Żadna inna Karma poza tą znaną z gry nie użyła swojej potężnej mocy w walce. Zatem Karma, którą znała Yunara w przeszłości, była pasywna i nie chciała walczyć z Darkinami, stąd o aktualnej ma na pewno lepsze mniemanie.
Musisz być ze świątyni Koyen. Jakże się cieszę, że takie miejsce przetrwało.
You must be from the Temple of Koyen. Thrilling to see such a place still stands.
Interakcja, gdy w grze spotkamy Hueya. Jak wiemy, ten bardzo długo mieszkał w starożytnej świątyni w Koyen, która, no cóż, Yunara tego nie wie, ale została zniszczona przez działania Jhina. Swoją drogą to też mnie ciekawi, bo Jhin jest jednak postacią zamaskowaną. Dziwię się, że Yunara nie ma do niego interakcji. Wybaczcie, jako wielki fan Jhina musiałem to powiedzieć.
Dostosowanie sztuki i rytuału do wojny. Niesamowite ujrzeć, które tradycje przetrwały.
Adapting art and ritual for war. Incredible to see which traditions prevail.
Przyznaję, że bardzo się cieszę, że Yunara ma interakcję do Irelii. W ogóle to też muszę tutaj powiedzieć, że potencjał lorowy Yunary jest bardzo mocny. Jako postać z przeszłości może nam rozszerzyć naprawdę bardzo wiele, co już zaczyna robić w swoich interakcjach, ale mam nadzieję, że zobaczymy dużo więcej. Ale dlaczego cieszę się z interakcji do Irelii? Przede wszystkim dlatego, że obie są do siebie podobne. Młode kobiety, chociaż przy Yunarze to jest pojęcie już względne, chociaż wizualnie jest młoda, obie kobiety, które nie bały się wyjść przed szereg i walczyć w obronie swojej ojczyzny. Yunara w wojnie Darkinów, a Irelia w najeździe Noxusu na Ionie. Zresztą obie walczą latającymi kształtami, nazwijmy to. Chociaż u Yunary, z tego co lorowo wiem, to bardziej taki nawet różaniec. Natomiast sama Yunara potwierdza, że sztuka tańca praktykowana przez Irelię była znana już setki lat wcześniej.
Służyć nikomu to pozwolić własnej zarozumiałości dyktować życie Akali.
To serve no one is to let your self-importance master you, Akali.
Interakcja do Akali. Odniesienie się do tego, że działa samotnie, Yunara tego nie pochwala, nie dziwne, skoro wcześniej była w zakonie Kinku, jak i współpracowała z duchem slash Darkinem. Aczkolwiek z niektórych interakcji można wywnioskować, że sama mogła ten zakon Kinku opuścić, albo co najwyżej się mu sprzeciwić. Ale na koniec dnia nie walczyła sama, tylko rzeczywiście z Darkinem.
Moje serce krwawi na widok tego, co uczynił ci lud pierwotnej krainy.
It breaks my heart to see what the people of the First Lands did to you.
Okej, interakcji do Syndry się nie spodziewałem. Syndra została oczywiście uwięziona w tak zwanym Jeziorze Snów, później w trakcie najazdu Noxusu grupa partyzantów ajoniańskich chciała ją uwolnić, prosząc o pomoc w walce z Noxianami. Ale dla Syndry wrogiem był nie Noxus, a była Ionia, która sprawiła jej w życiu tyle przykrości, jak i odpowiadała za jej uwięzienie. Jest to interesujące, że Yunara sympatyzuje z Syndrą. Szkoda, że nie ma tego więcej. Rozwój historii Syndry to coś, na co osobiście bardzo czekam.
Być może marnotrawny podopieczny słusznie określił cię mianem nędznego tchórza.
Perhaps your wayward protege was right to call you a spineless coward.
No tutaj już mamy grubo. To tekst wypowiadany do Shena. Yunara odnosi się do tego, że ogólnie Shen jest trochę bezużyteczny, że tylko patrzy, medytuje i w sumie tyle z niego pożytku. Nie do końca jest to prawdą, gdyż czasem interweniuje, gdy według niego równowaga jest zachwiana, ale na przykład według dawnej części zakonu Kinku, która uformowała dzisiaj zakon cienia, czy według Yunary, to zdecydowanie za mało, co Shen robi. Nadchodząca postać na pewno nie pała miłością do Shena.
7 soczewek. Ty musisz być z Wudżu.
Seven lenses. You must be from Wuju.
Oczywiście, tekst przy spotkaniu Mastera Yi. Widać, jego hełm był już charakterystyczny w zamierzchłej przeszłości. A może chodzi o liczbę 7?
Już stąd czuję woń zawartości twojej manierki.
I can smell the contents of your flask from where I stand.
No cóż, gdyby ktoś jeszcze tego nie wiedział, to Yasuo lubi sobie od czasu do czasu walnąć kilka głębszych, do czego odnosi się Yunara. Natomiast żeby aż od niego śmierdziało, no to tego jeszcze nie słyszałem.
Ta maska. Któremu z upadłych służysz, szermierzu?
Your mask.
Which of the fallen do you serve, swordsman?
Okej, tutaj się na chwilę zatrzymamy. Jest to interakcja do Yone. Riot Games jakiś czas temu przyznało, kiedy dzieje się Arcane, a co za tym idzie, kiedy mają miejsce wydarzenia z sezonu Noxusu, a jako że sezon Ionii czy sezon Spirit Blossom jest przedłużeniem sezonu Noxusu, no to wiemy, kiedy to wszystko miało miejsce. Co ciekawe, gdy zastanawiałem się nad tym w jednym z poprzednich materiałów, to miałem rację. I wydarzenia dzieją się kilka lat w przeszłości względem cinematików takich jak Awaken, więc powiem tak, jeżeli udało mi się trafić, że Riot będzie teraz dążyło do tego, aby dotrzeć do momentu drugiego najazdu Noxusu na Ionię właśnie z cinematika Awaken, no to oficjalnie będę się określał jasnowidzem Marveckiem, dobra? Co też ciekawe, wychodziłoby na to, że według aktualnej wiedzy pod kątem chronologii, to to, co mamy teraz w LoLu, dzieje się przed zrujnowaniem. Teraz tak, nie to, że źle Riotowi życzę czy coś, ale coś czuję, że będzie tutaj jakieś chronologiczne harakiri. Bo nie oszukujmy się, przez ostatni czas Riot ma spory problem ze spójnością wydarzeń w kanonie. Niemniej, dlaczego mówię o tym przy Yone? Pamiętacie jego wyjście i spotkanie z Yasuo oraz walkę z jednym z demonów Azakana? Riot określiło, że wydarzenia z Xinem dzieją się podczas tego samego festiwalu duchowego rozkwitu, co ten, który miał miejsce w 2020 roku. No i to muszę przyznać, jest dość duża lorowa informacja. Jeżeli chodzi o samą interakcję, Darkini w czasie Wielkiej Wojny Darkinów kryli się przed śmiertelnikami za maskami, udając dobre duchy Kanmei. Stąd Yunara, widząc szermierza w masce, bierze go za kogoś służącego Darkinowi. Nie jest to dziwne, sam powtarzam, że pod kątem palety barw, odcieni czy samej katany, Yone wygląda, jakby miał wiele wspólnego z upadłymi wyniesionymi. Oczywiście w rzeczywistości tak nie jest.
Podtrzymałeś nasze techniki przy życiu. Godne pochwały.
You've kept our techniques alive. Commendable.
Interakcja do Zeda i tutaj, kochani, jest grubo. Jak wiemy, technika cieni jest zakazana w zakonie Kinkou, a szkatułka ze specjalnymi łzami cienia była przez zakon ukrywana. Natomiast ewidentnie za czasów Yunary nie była zakazana. I Zed wychodzi tutaj na tego dobrego, że doprowadził do przetrwania starych technik. I to jest naprawdę spory news.
Czekają cię dalsze próby, Xin Zhao, lecz nie uznano cię za godnego.
Further trials await you, Xin Zhao, But you have not been found worthy.
Okej, nie do końca wiem, o jakie próby chodzi, czy odnośnie dołączenia do zakonu Kinkou, czy może do wejścia do świata duchowego, albo jakiegoś duchowego oczyszczenia, nie wiem, ale w głowie urodziła mi się teoria, która uważam, że byłaby fenomenalna. Na pewno się nie sprawdzi, ale posłuchajcie. Kojarzycie brutalnego, ale jednak brata Nasusa imieniem Renekton? No na pewno kojarzycie. Ten sam chciał, by jego brat zamknął go w grobowcu z Xerathem, bo nie mogli go pokonać. No i spędził z nim setki lat, a przy wyjściu był tak omamiony i jego umysł był tak zmanipulowany, że jedyne czego pragnął to śmierci swojego brata Nasusa. Nie uważacie, że zagranie Riotu, w którym Yunara, bardzo wierząca członkini zakonu Kinkou, w wymiarze duchowym została przecież na setki lat z Darkinem i być może jakby została przekabacona przez darkińską glewię do czynienia zła, to czy to nie byłoby bardzo dobrym ruchem? W sensie sam Darkin w komiksie mówił, że boi się, że jego prawdziwa natura weźmie nad nim górę. Co jeżeli rzeczywiście by wzięła? Ja już mówiłem o takiej podobnej teorii, natomiast tutaj trochę ją przedłużam. I tak wiem, daleko poleciałem, ale uważam, że takie twisty fabularne na koniec sezonu to coś naprawdę świetnego.
Gdy ostatni kwiat ducha opadnie, a komunia dobiegnie końca, czyż będzie to druga śmierć dla odwiedzających nas przodków?
When the last spirit blossom falls and our communion ends, is it a second death for our visiting ancestors?
Tekst wypowiadany, gdy spotkamy jakąś postać ze skinem duchowego rozkwitu. Odniesienie polega na tym, że śmiertelnicy w trakcie trwania duchowego rozkwitu starają się nawiązać kontakt z duszami bliskich ze świata duchowego.
Dziecię Wastajów! Lud tego świata zaciągnął u twych przodków ogromny dług.
Vastaya, the people of this world owe your ancestors a great debt.
W tym miejscu nie jestem do końca pewny, do czego bohaterka się odnosi. Może odnosić się do dwóch kwestii. Po pierwsze, do wojny tytanów, w której to przodkowie Wastajów wstąpili do świata duchowego, by uzyskać moce do walki z tytanami, którzy mieli zstąpić z niebios, by podbić Ionię. Bardziej pasuje to do wojny Darkinów, gdzie to targoniańscy magowie, Myjsza, czyli poprzedniczka Zoe oraz właśnie Wastajowie opracowali technikę, by zamykać Darkinów w ich własnych broniach. Być może dowiemy się o tym nieco więcej w niedalekiej przyszłości. Jak wiecie, ja na darkińskie lore czekam bardzo mocno.
Pierwotna kraina zwalczyła Darkinów. Jakim to sposobem niemal ulegliśmy waszemu imperium?
The First Lands fought off the Darkin. So how did we nearly fall to your empire?
Interakcja, gdy spotkamy w grze jakąś postać z Noxusu. No cóż, sprawa jest prosta. Jak wynika z interakcji postaci, wiele osób w Ionii stało się bardziej pasywnych niż kiedyś, co było widoczne w trakcie najazdu Noxusu na Ionię.
Spora część mieszkańców uważała, że kraina sama pozbędzie się najeźdźców, dlatego nie podejmowała walki. Również mogło to mieć znaczenie, przecież w trakcie ataku Noxusu nie było w szeregach Ionii Yunary.
Nigdy nie zdołałeś właściwie ocenić własnych sił, Raście.
You never could recognize when you were outmatched, Rhaast.
Okej, dawno nie było lore Rhasta. W sensie w karciance coś tam było, ale nie za dużo. Tutaj generalnie wcale nie ma więcej. Widać, że Riot tak nie za bardzo chciałoby się tym tematem Rhasta zająć. W każdym razie w komiksie widzieliśmy najprawdopodobniej jego i Varusa, aczkolwiek to by znaczyło, że albo Varus i Rhaast byli zamknięci w Ionii, albo Yunara działała nie tylko w Ionii, ale i poza nią. Znaczy, zobaczymy, bo Riot może tutaj oczywiście coś zmienić. By temat wyklarować, jest to o tyle ciekawe, bo z tego co wiemy dzisiaj, Varus rzeczywiście, gdy został zamknięty w łuku, został ukryty w Ionii, ale pierwotnie w Ionii zamknięty nie był. Więc zobaczymy, co tutaj Riot nie powymyślało. Niemniej, interakcja świetnie pasuje do pewnego siebie i często krnąbrnego Rhasta.
Łatwo zgnieść tego, który samotnie staje na drodze.
Those who stand alone are easily crushed.
Kolejne nawiązanie do Akali, do jej samotnego działania i być może Akali jako była pięść cienia i Yunara jako pięść cienia z przeszłości będą miały jakiś konflikt. Może ta będzie miała problem z Akali, że nie zrobiła zbyt dużo, by przeciwstawić się złu w krainie? Nie wiem, poczekajmy.
Obiecałam, że powstrzymam cię, jeśli zbłądzisz.
I promised I would stop you if you lost your way.
Kennen w oczach Yunary zmienił się, najwyraźniej bardzo wyraźnie, na tyle, że stracił swoje wartości.
Jestem taka głodna.
So hungry.
No cóż, około 1500 lat w wymiarze duchowym, nie dziwne, że bohaterka jest głodna. Co ciekawe, to jest jej żart, ma też interakcję, na której burczy jej w brzuchu. No i patrząc na splash art, Riot musiało jakoś i tutaj to pociągnąć.
Opatrzność była nam łaskawa, zsyłając nam to spotkanie po... Kennenie? Jak długo mnie nie było?
What providence that we have been reunited after... Kennen, how long have I been away?
Oj długo! Jak wspomniałem, powinno to być około 1500 lat. Jeżeli chcemy być bardziej dokładni, to bliżej 1542, 3, 4, coś takiego. Co ważne, Yunara po takiej długiej nieobecności w Ionii ma problem z jej rozpoznaniem. Wiele się zmieniło. Wygląd czy chociażby zwyczaje.
Ty? Znowu? Rozmówię się z tobą później, Łuku. Pilniejsze sprawy wymagają mojej uwagi.
You again?
I will deal with you later, Bo. There are more pressing matters to attend to.
Interakcja do Varusa. Znowu, widzieliśmy go prawdopodobnie w komiksie. Swoją drogą bardzo mi się podoba, że bohaterka nazywa go po prostu łukiem, uprzedmiotawia Varusa, bo przecież Darkinów nie cierpi i jest to świetny zabieg w tym dubbingu. Nie wiem, czy nawet nie najlepszy. Teraz. To, że zajmie się nim później, może oznaczać kilka kwestii. Może nie był jakoś wyjątkowo ważny na tle innych Darkinów, może nie był najpotężniejszy, albo nie stanowił tak dużego zagrożenia. A może Yunara w tym momencie bardziej skupi się na walce z najwyraźniej demonami, które przedostaną się do Ionii ze świata duchowego, albo po prostu już były w świecie rzeczywistym. Pamiętajmy, że Festiwal Duchowego Rozkwitu to moment, w którym granica między światami jest najcieńsza.
Ruszajmy, Xin Zhao. Po raz kolejny musimy oczyścić tę ziemię z wrogów.
Come, Xin Zhao. We must cleanse this land of our enemies once more.
Oczywiście nie chodzi o to, że Yunara z Xinem w przeszłości uratowała Ionię. Xin może już do najmłodszych nie należy, ale setek lat na karku na pewno nie ma. Natomiast jest to nawiązanie do nadchodzącej gry do ligolegendowego klienta, czyli bijatyki 2,5D.
Zajtalo, znów przyszło mi dobyć świętych Ejon Erna w imię pierwotnej krainy.
Zaitalo, once more, I must wield the sacred Aeon Erna for the First Lands.
Pierwsza część tekstu pochodzi z języka ajoniańskiego, natomiast Aion Erna to jej w cudzysłowie koralik modlitewny, czyli to, w czym w sumie w grze walczy, jeżeli możemy tak to nazwać. Ciekawostka, populacja pięści cienia z zakonu Kinku zwiększa się bardzo szybko. Mieliśmy Akali, jej matkę Mejem, teraz Yunarę, a jeszcze tą samą broń jak i tytuł pięści dzierżył nowy sklepikarz na Aramie.
Z przeszłości ku przyszłości. Dwa światy, druga szansa. Niechaj Kanmeje kroczą u mego boku.
From the past to the future, two worlds, a second chance. May the Kanmei walk with me.
Oczywiście tutaj mamy odniesienie do świata rzeczywistego i duchowego oraz jej zamknięcia w tym drugim. Wiadomo, Yunara, jak wynikało z komiksu, jest bardzo wierząca i ufająca duchom Kanmei, więc w wielu interakcjach też pada ta nazwa.
Niegdyś ślubowałam strzec równowagi, przycinać drzewo, uderzać z cieni i wymierzać osąd.
I once vowed to preserve balance, to prune the tree, to strike from the shadows and deliver judgment.
Nieco dłuższa interakcja, ale bohaterka odnosi się do swojej przysięgi jako pięści cienia, czyli zachowania balansu, do ucinania gałęzi, czyli pozbywania się tych, którzy ten balans zakłócają, bądź zakonowi zagrażają. Zresztą jest to kilkukrotnie wspomniane w kanonie, jak i nawet Shen ma taką interakcję.
Yunara była zabójczynią, gdyż z tego co wiemy, to właśnie była rola pięści cienia. Natomiast atakowanie z cienia, no to jest bardzo ciekawe, muszę przyznać. Czy Yunara korzystała z techniki cienia tak jak Zed, czy po prostu chodzi o to, że atakowała tak niezauważenie? Nie wiem, zobaczymy.
Wojna fałszywych Kanmejów. Nazwa nadana przez tych, którzy nie wiedzą nic o tym, o czym mówią.
The War of the False Kanmei, a name bestowed by those who know nothing of which they speak.
Darkini zostali określeni w Ionii mianem fałszywych Kanmejów, natomiast najwyraźniej bardzo mało osób wiedziało, kim rzeczywiście byli. Yunara wiedziała, stąd cytat.
Niezdecydowanie znów paraliżuje zakon Kinku. Kimże ja jestem, by ich upominać?
The Kinkou are paralyzed by indecision once more.
Czyli wygląda na to, że Yunara może mieć więcej wspólnego z Zedem niż nam się wydaje. Paraliż zakonu Kinku? Czy Yunara również opuściła szeregi zakonu i pokłóciła się z resztą, by ratować swoją krainę? Bo za jej czasów też nikt nie chciał pomóc? Oj, wygląda na to, że historia lubi się powtarzać.
Pokusa mocy. Klątwa, która wszystkich nas pochłonie, jeśli tylko na to pozwolimy.
The temptation of power, a curse that if left unchecked, overpowers us all.
Kolejne nawiązanie do wydarzeń z komiksu, jak i sposobu wpływania na śmiertelników przez Darkinów. Śmiertelnicy ciągnęli do nich, mając przed oczami moc, władzę i potęgę, co też oczywiście miało miejsce w Ionii. Moi drodzy, teksty Yunary są naprawdę szalenie ciekawe. Przypominam, moi drodzy, wpadnijcie na Twitcha, wpadnijcie na Kika. Dziękuję pięknie, moi drodzy, za obejrzenie. Jeżeli nie widzieliście komiksu z Darkinami i z Yunarą, to kliknijcie sobie tutaj. Tymczasem dziękuję pięknie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.